Hugh Lofting. Podróże doktora Dolittle. Tłumaczenie na podstawie The Voyages of Dr. Dolittle wydawnictwa Frederick A. Stokes Company z 1922 roku. Tata Mariusz, czyli Mariusz Rzebka. Część druga. Rozdział trzeci. Jeep i tajemnica. Kiedy dotarliśmy do domu, pierwsze pytanie, jakie doktor zadał Dabdab w cholu brzmiało: Czy Jeep jest już w domu? Nie, odpowiedziała Dabdab. Nie widziałam go. Daj mi znać, jak tylko przyjdzie dobrze powiedział doktor, odwieszając kapelusz. Oczywiście, że dam powiedziała Dabdab. Nie myjcie zbyt długo rąk, obiad jest już na stole. Gdy siadaliśmy do stołu w kuchni, usłyszeliśmy wielki hałas przy drzwiach wejściowych. Pobiegłem i otworzyłem je. Do środka wpadł jeep. "Doktorze!" zawołał. "Chodź szybko do biblioteki. Mam ci coś do powiedzenia. Obiad musi poczekać. Proszę, pospiesz się, doktorze. Nie ma chwili do stracenia. Niech żadne zwierzęta nie przychodzą, tylko ty i mi. A teraz, powiedział, gdy byliśmy już w bibliotece, a drzwi do niej były zamknięte, przekręć klucz w zamku i upewnij się, że nikt nie podsłuchuje pod oknami. "W porządku." Powiedział doktor. Nikt cię tu nie usłyszy. O, o co chodzi? Cóż, doktorze? Powiedział Jeep. Był bardzo zdyszany od biegu. Wiem wszystko o pustelniku. Wiem od lat, ale nie mogłem ci powiedzieć. Dlaczego? Zapytał doktor. Ponieważ obiecałem, że nikomu nie powiem. To Bob jego pies mi powiedział. Przysiągłem mu, że dochowam tajemnicy. A teraz zamierzasz mi powiedzieć? Tak. Powiedział Jeep. Musimy go uratować. Kiedy zostawiłem cię na bagnach, poszedłem za zapachem Boba i znalazłem go. Powiedziałem mu: Czy mogę teraz powiedzieć doktorowi? Może on będzie mógł coś zrobić. A Bob na to? Tak, teraz już możesz, ponieważ. Na litość boską, zawołał doktor. Powiedz nam, co to za tajemnica, a nie co powiedziałeś Bobowi, a on tobie. Co się stało? Gdzie jest pustelnik? Jest w więzieniu w Paddleby, powiedział Jeep. Jest w więzieniu. W więzieniu? Tak. Za co? Co on takiego zrobił? Jeep podszedł do drzwi i powąchał ich dolną część, aby sprawdzić, czy nikt nie podsłuchuje na zewnątrz. Potem wrócił do doktora na palcach i wyszeptał. Zabił człowieka. Boże, zielony, zawołał doktor, siadając ciężko na krześle i ocierając czoło chusteczką. Kiedy to zrobił? Piętnaście lat temu w meksykańskiej kopalni złota. Dlatego od tamtej pory jest pustelnikiem. Zgolił brodę i zamieszkał na bagnach, z dala od ludzi, żeby nie zostać rozpoznanym. Ale w zeszłym tygodniu ci nowi policjanci przyjechali do miasta i usłyszeli, że jest tam dziwny człowiek, który trzyma się samotnie, wszała się na bagnach. Stali się podejrzliwi. Przez długi czas ludzie polowali na całym świecie na człowieka, który piętnaście lat temu dokonał zabójstwa w meksykańskiej kopalni złota. Policjanci poszli więc do chaty i rozpoznali Luka po znamieniu na ramieniu. Zabrali go do więzienia. No proszę, mruknął doktor. Kto by pomyślał, Luk, filozof, zabił człowieka? Trudno mi w to uwierzyć. Niestety to prawda. Zrobił to. Ale to nie była jego wina. Bob tak twierdzi. Był tam i wszystko widział. Był wtedy ledwie szczeniakiem. Bob mówi, że Luk nie mógł nic na to poradzić. Musiał to zrobić. Gdzie jest teraz Bob? Zapytał doktor. W więzieniu. Chciałem, żeby przyjechał tu ze mną, żeby się z tobą zobaczyć, ale on nie chce opuścić więzienia, kiedy jest tam Luk. Siedzi przed drzwiami więziennej celi i nie chce się ruszyć. Nie je nawet jedzenia, które mu dają. Czy mógłby pan tam przyjść, doktorze, i sprawdzić, czy da się coś zrobić? Proces ma się odbyć dziś po południu o drugiej. Która jest teraz godzina? Jest dziesięć minut po pierwszej. Bob mówi, że Luke dostanie karę śmierci, jeśli uda im się udowodnić, że to zrobił, albo z pewnością zamknął go w więzieniu do końca życia. Czy mógłbyś przyjść? Może gdybyś porozmawiał z sędzią i powiedział mu, jakim dobrym człowiekiem jest Luk, to by go wypuścili. Oczywiście, że przyjdę, powiedział doktor, wstając i ruszając do wyjścia. Ale obawiam się, że nie będę w stanie pomóc. Odwrócił się do drzwi i zawahał w zamyśleniu. A jednak zastanawiam się. Potem otworzył drzwi i wyszedł, a ja i Jeep deptaliśmy mu po piętach. Hejlisku, czytał tata Mariusz, czyli Mariusz Rzepka. Dzięki, że jesteś i do usłyszenia.